Siemanko, siemaneczko moi drodzy, z tej strony Edi. Witam was dzisiaj po 3-miesięcznej przerwie na kanale przeGRAJMY. W dzisiejszym odcinku zobaczycie film z Fishing Planet, ale zanim do tego przejdziemy, chcę sprostować sprawę, dlaczego 3 miesiące nie było filmów. Jeżeli śledzicie mojego Discorda, do którego link zamieszczam w opisie, wiecie, że 3 miesiące temu spaliła mi się grafika w komputerze. Od 3 miesięcy karta jest w naprawie, części musiałem dokupić, ale tak, mam teraz laptopa, filmy będą zmontowane właśnie na laptopie, gram na konsoli, no. Dlatego przypuszczam, że filmy będą się teraz regularnie zjawiały na kanale. Okej, przechodzimy do dzisiejszego materiału. Zaczęliśmy młodym łososiem klarka wartym 42 zł. Zacząłem łowić na chleb. Niestety, jak na razie, jedynie wzdręga niewiele warta. Od razu potem przerzuciłem się na koniki polne, na co złowiłem czukczana ważącego sporo. A następna ryba, no, już nie była taka imponująca. Złowiłem też medalowego czarnego. Spoko był, aczkolwiek mógł ważyć trochę więcej, dlatego znowu zarzuciłem na chleb. Wzdręga za 3 dychy. I kolejna rybka. I kolejna rybka warta prawie tyle samo. Niewielki łosoś, których było sporo. Znowu zarzuciłem na koniki i trafił się młody pstrąg, który mnie zadowolił.
One specific frequency.
Zobaczcie na to, pstrąg tęczowy 117, prawie 70 gramów. Dlatego znowu zarzuciłem na koniki, mając nadzieję na kolejną taką rybę. W ogóle zalecam oglądać film do samego końca, ponieważ najlepszą i najdłuższą walkę z tego dnia zostawiłem na sam koniec.
So lost, so torn, can't help, need more. So lost, so torn, oh. This is a tale sworn in a sight, finding my way back to life.
Zarzuciłem spinning i złowiłem kolejnego morona białego. Zastanawiałem się ciągle, czy rzucać chleb, czy koniki. Obydwie te przynęty spoko były. Trafił się pstrąg 300 ileś tam, nie pamiętam dokładnie, i w tym momencie właśnie zarzuciłem ostatniego konika, który przyniósł nam czarnego basa za 28. Mogło być lepiej. Spinningu ciąg dalszy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Oprócz całej siatki prawie z moronami trafiały się też pstrągi, właśnie takie jak ten. Dla mnie te 50 zł to jest spoko stawka jak na pstrąga. Wziąłem się teraz za spinning. Oczywiście. Czego innego moglibyśmy się spodziewać. W końcu zmieniłem miejscówkę i znowu zacząłem spinningować. Spinningować, no. Jakby to kogoś interesowało, mam w zanadrzu sporo blach, a na spławik zławił się nam kolejny biały moron. I oczywiście wzdręgi, sporo ich było.
Proszę Państwa, przechodzimy do najlepszego momentu z całego dnia na jeziorze skalnym. Walka trwała 3-4 minuty z tego, co zobaczycie, ale no naprawdę było warto. Oglądajcie do końca. W tym oto momencie zacząłem się trochę denerwować o żyłkę, bo jak widzicie, jest w niezbyt spoko stanie, a do tego no ryba wyciągnęła ją na maksa i do tego szarpała się. No trochę się obawiałem, bo już wczoraj chyba straciłem jedną wędkę spławikową. Spławikową, tak. No. Trochę się tego obawiałem, ale walczyłem do końca. Okej, moi drodzy, jesteśmy na 7-6 metrach. Już możemy zobaczyć olbrzyma tego. Medalowy pstrąg 254, prawie 1,5 kilo, 53 cm, robi wrażenie, moi drodzy. A teraz możecie zobaczyć całą moją siatkę.
W sumie niecałe 1500, 40 parę ryb. Ile czasu tam spędziłem? Nie powiem wam. Nie pamiętam. Musicie sobie zobaczyć na zegarze w grze po prostu. Jeżeli chcecie więcej odcinków z fishing, zapraszam, napiszcie o tym w komentarzu. Okej, moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj. Widzimy się być może w czwartek za tydzień albo za 2 tygodnie. A jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym nowym filmem, to kliknijcie taki czerwony przycisk subskrypcji tam na dole. Okej, to tyle na dzisiaj. Yo, nara, cześć!